Uwaga! Zależnie od chwilowego kaprysu autora, nagranie może przyjąć niezupełnie poważną formę. Ponadto na Ubuntu nie działa mu mikrofon. Zresztą i tak strasznie się fafluni, więc przemawiać będzie darmowy lektor, często używany w godnych zaufania reklamach na urządzeniach mobilnych obiecujących duże zarobki w krótkim czasie. Jeśli masz obawy, czy taka forma ci odpowiada, to ostatni moment, żeby rozstać się w zgodzie.
Skoro zostałeś, to kurna zaczynamy. Dziś na warsztat bierzemy kwestię przeglądania plików tekstowych w terminalu, tak żeby nie cudować, jak przyjdzie podejrzeć jakiś log, czy żeby kurna nie otwierać każdej pierdoły w gedicie, którego zresztą może wcale nie być i wtedy to już w ogóle czapa. Ale od razu mówię, że chodzi tylko o przeglądanie treści tych plików, a nie ich edycję. To jest zupełnie inna sprawa i może kiedyś coś o tym powiem, ale nie teraz, więc żeby mi tam nie było kurna jakiegoś lamentu w komentarzach. Myślę, że sprawę mamy jasną. Zobaczmy więc, jaki przygotowałem duży pliczek do testów. Już sama nazwa mówi, z czym mamy do czynienia, ale zajrzyjmy do środka. Użyjemy polecenia cat, po którym podamy nazwę pliku do wyświetlenia. Kurna, prawie milion linijek. I taki właśnie długi może być log systemowy, więc jasna sprawa, że nie będzie się go w ten sposób przeglądać, tylko trzeba podejść do tego sprytniej. Wyobraźmy sobie, że potrzebujemy podejrzeć początkowe wiersze pliku, na przykład w sytuacji, gdy chcemy zajrzeć do logów z początku uruchamiania systemu. Nic prostszego, jeśli znasz polecenie head. I hyc, tylko 10 pierwszych linijek elegancko wyświetlonych, że aż kurna miło. Jak 10 ci nie pasuje, to użyj sobie flagi N. Ale za logi, jak to z niejedną sprawą bywa, najwygodniej się zabrać kurna od tyłu. Do tego celu mamy polecenie tail. Head i tail, połączyły ci się puzelki? Sprawdźmy, jak to działa. Jeśli jednak potrzebujemy interaktywnego przeglądania plików, to są jeszcze co najmniej dwa inne podejścia. Jedno średnie i drugie tip-top. To średnie to polecenie more. Możemy nim przeglądać cały plik, przesuwając się wiersz po wierszu, używając przycisku Enter, albo całymi stronami za pomocą spacji. No i niby fajnie, tylko możemy się kurna poruszać wyłącznie w jednym kierunku, czyli ku końcowi pliku i to jest słabe. Dodam jeszcze tylko, że z programu wychodzimy przyciskiem Q. Sprawdźmy dla przyzwoitości, jak to wygląda.
I mimo że za moment okaże się, że czasami w życiu rzeczywiście mniej może oznaczać więcej, bo oto kurna wjeżdża polecenie less, to nie rozdmuchuj sobie niepotrzebnie nadziei. Taka już twoja uroda, no i trudno. Polecenie less to takie polecenie more, tylko lepsze, bo można się poruszać w obu kierunkach. Obok Enter i spacji z poprzedniego przykładu, możemy jeszcze używać strzałek, a klawiszem B cofniemy się o stronę tekstu. Wychodzimy, tak jak poprzednio, klawiszem Q. Polecenie less powinno na stałe znaleźć się w Twoim arsenale komend. Na teraz to wszystko. Ty rozważ subskrypcję kanału, a ja spróbuję stąd kurna zejść. Dziękuję za uwagę i do następnego razu.